WSI była, na pewno, tak jak każda służba może mieć różne mankamenty, ale to był polski wywiad i kontrwywiad wojskowy. I hańbą było, i zbrodnią było zniszczenie wywiadu i kontrwywiadu wojskowego, tak jak to zrobił PiS działaniami ustawowymi. Ja jako były minister obrony narodowej nigdy nie mogę przyłożyć ręki do niszczenia polskich jakby aktywów wywiadowczych i kontrwywiadowczych. Tu moje związki z WSI polegały na tym, że WSI mi podlegało jako ministrowi, no ale tak samo podlegało i innym ministrom, a nawet Antoniemu Macierewiczowi. Tylko tyle różnica polega na tym, że on te WSI zniszczył. I to jest według mnie hańba, a to, że głosowałem w Platformie jako jedyny, bo przecież wielu posłów z innych środowisk było również przeciwko likwidacji WSI, to jest odrębna kwestia. Ale ja uważam, że ja miałem rację i ja miałem odwagę, bo w takich sprawach trzeba się zachowywać pryncypialnie.
Pan czytał aneks, panie prezydencie. Ten aneks dotyczył tylko pana?
Nie, nie dotyczył. To jest, ale jest tajnym dokumentem, więc nie będziemy o tym rozmawiali.
Ale czy pan czytał go?
To też jest objęte tajemnicą.